Wiele osób zgłaszających się do psychologa lub doświadczających zaburzeń psychicznych mówi o takim objawie, jakim jest pustka emocjonalna. Czym ona jest, z czym jest związana, jak z nią pracujemy. Serdecznie zapraszam na dzisiejszy odcinek. Witam na kanale Tandem Psycholog. Ja nazywam się Agnieszka Paprocka, jestem psychologiem i porozmawiajmy trochę o tej pustce. Czym ona jest? Ze słów pacjentów przeważnie można usłyszeć, że jest to nic nie czuję, w środku czuję się jakiś pusty, nie wiem, co ja tak naprawdę czuję. Czuję, że w środku jest pusto. To są przeważnie stwierdzenia, którymi porozumiewałem się pacjenci, klienci, uczestnicy warsztatów. Pusto w środku. To jest taki bardzo charakterystyczny zbitek słów. Co to jest? Więc osoby, które doświadczają pustki emocjonalnej, mają zablokowane emocje. I to nie takie zablokowane, tylko naprawdę tam są porządne blokady przed odczuwaniem tych emocji. I to nie jest koniecznie tak, że człowiek w ogóle nie czuje emocji, ale pewne sytuacje z przeszłości mogły być poblokowane i mimo, że człowiek może odczuwać w różnych sytuacjach, ta pustka jest charakterystyczna przy jakichś trudniejszych na przykład wydarzeniach, ale niekoniecznie. Zazwyczaj tak ja obserwuję. Pustka emocjonalna jest związana z poblokowanymi emocjami. Kiedy te emocje zostały poblokowane, to w środku czujemy, że jest pusto, że tam nic nie ma, bo nie ma tej takiej codziennej energii emocji, która towarzyszy nam w życiu codziennym. I teraz, co my w ogóle robimy z tą pustką? Więc tak jak tłumaczę na każdym filmiku, pustka jest objawem i my tą pustką się nie zajmujemy. Ona nam mówi o zablokowanych emocjach i to, z czym pracujemy, to jest nad odblokowaniem emocji. I to zajmuje dosyć sporo czasu, to znaczy jest to możliwe, ale pamiętajcie, że mechanizmy obronne, blokady na emocje tworzyły się latami i też potrzebujemy czas, to też zależy od gotowości, od motywacji pacjenta, by to wszystko odblokować. I zaczynamy od nazwy emocji. Nazywamy, żeby człowiek w ogóle wiedział, jakie ma emocje, jakie może mieć emocje, jakie może przeżywać. Następnie uczymy się rozpoznawać je na co dzień, w różnych sytuacjach, po różnych właśnie przyjemnych lub nieprzyjemnych sytuacjach, bo to nie są tylko nieprzyjemne emocje, również często mamy zablokowane przyjemne, te w odczuwaniu, które są przyjemne, więc uczymy się w różnych sytuacjach społecznych nazywać, co to jest i rozpoznawać po tym, ok, Nie wiem, co to jest. Bardzo często możemy mieć tak, że nie mamy dostępu do emocji, ale mamy dostęp do objawów somatycznych, więc możemy czytać emocje po objawach somatycznych, po ścisku w brzuchu, po ucisku tutaj w klatce piersiowej, po ściśniętym gardle, po miękkich kolanach, po mrowieniach w różnych miejscach, po migrenach, po ścisku tutaj w skroniach. Więc jakby możemy czytać emocje po objawach somatycznych, jeżeli nie mamy dostępu w ogóle do tych nazw, jakby do odczuć, ale jakby z praktyką coraz więcej czujemy dyskomfortów i coraz lepiej operujemy tymi nazwami. I jeżeli już znamy nazwy, rozpoznajemy te emocje, to jest kolejny etap jak przeżycie i przepuszczenie tych emocji, bo generalnie nasz organizm, jeżeli doświadczamy pustki emocjonalnej, on na przestrzeni lat nauczył się blokować emocje, które podchodzą. I to jest często automatycznie, że to nie jest tak, że człowiek robi to specjalnie, ale podchodzi jakaś trudna emocja i można się go zapytać, okej, co to jest za emocja? I to jest po prostu są sekundy, kiedy po prostu czuję, jak człowiek ją automatycznie ugniata i nie wiem, ale ja naprawdę nie robię tego specjalnie. Ja mówię, wiem, spokojnie, ja wiem, że człowiek nie robi tego specjalnie, bo to jest tak automatyczny mechanizm, że często nawet jak podchodzi emocja i ona już chce wyjść, już nawet możemy złapać tą energię, która idzie, związana z emocją, to ona po prostu automatycznie jest blokowana, bo przez wiele lat była blokowana. I ja bym chciała uspokoić, że słuchajcie, naprawdę, na spokojnie. Jeżeli coś było blokowane, no to po prostu potrzebujemy czasu, żeby to odbudować i to się da zrobić. I to nikt nie oczekuje od tego, żeby to było od razu pięknie, idealnie i w ogóle jeszcze pięknie nazwana, rozpoznana i przeżyta. Bez przesady. Więc jakby uspokajam, że może być tak, że pracujecie kilka tygodni, kilka miesięcy i nic nie podchodzi, a nagle potem się pojawi, a nagle coś z każdym spotkaniem, z każdym ćwiczeniem jest coraz łatwiej, coraz bardziej to czuć. W ogóle po moich uczestnikach i jeszcze jak prowadziłam konsultacje w gabinecie po pacjentach, teraz już bardziej po uczestnikach, widzę, jak to jest, jak człowiek, wiecie, jest w procesie i z tygodnia na tydzień w życiu bym tak tydzień temu jeszcze nie poczuła, w życiu bym w ogóle nie zauważyła tego jeszcze 2 miesiące temu. A teraz ja to widzę, ja to czuję, ale wcześniej w ogóle nie miałam z tym kontaktu. I właśnie to są te progresy, które robimy na przestrzeni tygodni czy miesięcy. Więc jeżeli już nazywamy, rozpoznajemy, no to jakby uczymy się przeżywać i przepuszczać tą emocję, czyli nie blokować jej, czyli jak podchodzi smutek, to my mamy często tendencję, okej, dobra, jak mogę sobie poprawić humor, nie? Bo smutek może się wiązać z dyskomfortem. Okej, jestem jakiś rozdrażniony, niezadowolony, okej, no to Co mogę zrobić, żeby szybko ten dyskomfort zneutralizować? I my uczymy się, okej, ma prawo być Ci smutno, ma prawo być Ci trudno, masz prawo czuć zawód, masz prawo, nie wiem, czuć żal po tej sytuacji i że te emocje są w porządku i one są adekwatne do Twojej historii, do tego, co się wydarzyło, do tego, co Ty czujesz. I towarzyszenie człowiekowi w tych emocjach i pozwolenie mu na to, co czuje i co podchodzi, jest wiecie co, jakby z perspektywy człowieka i dzisiejszego świata, którym pędzi i musi mieć efekt, towarzyszenie komuś w emocjach, że po prostu się siedzi i się towarzyszy i że ona jest i że w porządku, jest czymś totalnie nieatrakcyjnym i bezwartościowym. To może tak wyglądać, no bo czym jest siedzenie z kimś w smutku? Ale wierzcie mi, że dla psychiki, dla układu nerwowego, dla bycia i doświadczenia w danym momencie tej emocji z osobą jest coś nieprawdopodobne. To jest coś nieprawdopodobne pod takim kątem, że można mieć na to przestrzeń, czas i że można sobie na to pozwolić. Często pojawia się pytanie, no dobra, ale przecież nie będziemy mieć czasu na przeżywanie wszystkich emocji. Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Natomiast ja bym była daleka od takiego idealnego scenariusza przeżywania wszystkich emocji. Wiadomo, że trzeba coś ogarnąć, trzeba iść do pracy, coś się dzieje, coś trzeba, nie wiem, dziecko odebrać, zrobić zakupy, obiad, ogarniamy tysiące różnych rzeczy i jakby w porządku. Natomiast nie dążymy do takiego, wiecie, okej, przeżywajmy wszystkie emocje, będziemy zdrowi psychicznie, bo do zdrowia psychicznego niepotrzebne jest 100% przeżywania emocji. Raczej bym powiedziała, że odblokowujemy to, co było ważne i zostało zablokowane i jakby uczymy się czytać z tych emocji, uczymy czytać się potrzeb i tego, co one o nas mówią, o tym, jakie informacje niosą. I to jest główne zadanie pracowania z emocjami. No i oczywiście wyjście z zaburzenia psychicznego, żeby po prostu cieszyć się zdrowiem. Więc jakby bym powiedziała, że przeżywanie nawet kilkunastu, zresztą wiecie co, z mojego doświadczenia jest tak, że człowiek, który ma kontakt z emocjami, nie musi każdej emocji oddzielnie przeżywać. I życie emocjonalne człowieka, który ma kontakt z emocjami, rzadko kiedy wygląda, wiecie, jak z zaburzeniem psychicznym góra, dół, albo dół, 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 góra, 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 tylko ono jest naprawdę bardzo stabilne emocjonalnie, że tam nie ma nie wiadomo jakich wybojów. Dopiero potem, jak coś się zadzieje i sytuacja albo odpali do góry, albo odpali w dół, wtedy się przyglądamy takim emocjom. Tak jak one są, wiecie, falują i są w górze, w dole, to bym powiedziała wszystko w normie. I my dążymy do takiego płynnego odczuwania emocji, a nie tak, że emocje będą nam góra, dół, dół, albo że w ogóle zupełnie ich nie będzie, tak jak przy pustce emocjonalnej. Gdybyście mieli ochotę na więcej takich życiowych historii psychologicznych, ja gorąco Was zachęcam do zapisania się na newsletter psychologiczny Tandemowa Poczta.
Ja go wysyłam co tydzień i jeżeli wychodzi film na YouTubie, to przeważnie jest powiadomienie o nowym filmie, a jeżeli nie wychodzi film, to w czwartki piszę właśnie jakąś życiową historię z różnymi wnioskami, które możecie zastosować na co dzień w swoim życiu. Tam również na newsletterze, jak organizuję tygodnie edukacji o nerwicy, czy jakieś inne wydarzenia bezpłatne, czy jakieś webinary, również w newsletterze są o tym informacje. Serdecznie zapraszam i wszystkiego dobrego, jeżeli chodzi o ten objaw z pustką emocjonalną, bo tutaj przede wszystkim jest praca z psychologiem, terapeutą, niekoniecznie to jest praca z przyjmowaniem leków, bo jeszcze nie stworzono takiego leku, który by pomógł odczuwać zablokowane emocje. Wszystkiego dobrego.